Drogi zamieniły się w lodowiska, przez co samochody kompletnie traciły przyczepność, a w niektórych przypadkach także kierunek jazdy. Do groźnej sytuacji doszło na autostradzie A jeden w kierunku Łodzi, tuż za węzłem Grudziądz. Po tym, jak kierowca stracił panowanie nad ciężarówką i uderzył w bariery energochłonne, trasa była nieprzejezdna przez dziewięć godzin. Naczepa zatrzymała się dosłownie w poprzek drogi, na którą spadła też kabina kierowcy.
Wyglądało dość groźnie, ale tutaj kierowca nie odniósł żadnych obrażeń, także trafił tylko na takie, powiedzmy, rutynowe badania do szpitala.
Zima dwa tysiące dwadzieścia pięć.
A to już Brzeg Dolny na Dolnym Śląsku. Samochód zatrzymał się na drzewie po tym, jak wpadł w poślizg i wyrzuciło go z drogi. Chwilę później inny kierowca zatrzymał się, ale na policyjnym radiowozie. To zdjęcia z Podhala i jak wyżej efekt niedostosowania prędkości do panujących warunków. Tylko ostatniej doby ze skutkami śnieżycy walczyło ponad trzy tysiące drogowców. W samym Gdańsku na ulicę wyjechało ponad osiemdziesiąt pługopiaskarek.
Na ulice gdańskich dróg wysypano czterysta siedemdziesiąt ton samej soli.
Ale zima dopiero się rozkręca.
W nocy z niedzieli na poniedziałek będą zapewne wystawione ostrzeżenia meteorologiczne przed opadami marznącymi i sytuacja na drogach będzie mocno utrudniona.
Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał też alerty pierwszego stopnia przed zamieciami śnieżnymi. W całym kraju będą za to odczuwalne przymrozki, stąd apel policji, nie tylko do kierowców.
Trudne warunki, które obecnie panują, stwarzają ryzyko śmierci z powodu zamarznięcia.
Dziś rano otrzymaliśmy informację o dwóch kolejnych zgonach związanych z wychłodzeniami. Mówimy tutaj o dwóch mężczyznach, którzy mieszkali w Łodzi.
Śmierć z wychłodzenia dotyczy najczęściej osób w kryzysie bezdomności.
Jeżeli widzimy kogoś leżącego w śniegu, przysypiającego na ławce, kiedy za oknem panuje minusowa temperatura, nie przechodźmy obojętnie.
Tylko od początku listopada w Polsce z powodu wychłodzenia zmarło dziesięć osób. Katarzyna Kajdasz.